Siema, elo, cześć, dawno mnie nie było i powiem wam tak, w tym odcinku będziemy nagrywać jedenastkę wszechczasów Premier League według mnie. A więc, delikatnie mówiąc, na bramce zacznijmy. David Seaman, zawodnik takich klubów jak Arsenal czy Manchester City. Gary Neville, wychowanek Manchester United, więc całe życie w Manchesterze. Jaap Stam, Manchester United. Rio Ferdinand, oczywiście, Manchester United. Denis Irwin, Manchester United. Cristiano Ronaldo, Manchester United. Patrick Vieira, Arsenal Londyn i chyba Manchester City. Roy Keane, Manchester United, wychowanek Southampton. I jeszcze grał chyba w Sunderlandzie. Ryan Giggs, całe życie Manchester United. Michael Owen, Liverpool, Manchester United, Newcastle. Eric Cantona, Leeds i Manchester United. Krótko powiem o ich dokonaniach. David Seaman, no, tam jakieś mistrzostwa Anglii miał. Gary Neville, dwa razy Liga Mistrzów, klubowy mistrz świata, wielokrotny mistrz Anglii, Puchary Ligi, Puchary Anglii. Jaap Stam, Liga Mistrzów i parę tytułów mistrza Anglii, Puchary Ligi, Puchary Krajowe. Rio Ferdinand dwa razy Liga Mistrzów, przepraszam, raz Liga Mistrzów i oczywiście rzecz jasna kilka tytułów mistrza Anglii, Puchary Anglii. Denis Irwin, również Liga Mistrzów, Puchary Anglii. Jeszcze zapomniałem powiedzieć o super pucharach Anglii. Trochę tych dokonań miał. Cristiano Ronaldo, Liga Mistrzów, Mistrzostwa Anglii, Puchary Anglii, Puchary Ligi. Patrick Vieira, Mistrz Anglii, Puchary Anglii, Puchary Ligi Angielskiej, Super Puchary, czyli tarcze wspólnoty. Roy Keane, Liga Mistrzów tak samo, Puchary Anglii. Co tam jeszcze? Zdobywca Super Pucharów również. No, trochę tych sukcesów ma na swoim koncie. Ryan Giggs również. Dwa razy Liga Mistrzów, Puchary Anglii, Mistrzostwa Anglii, Super Puchary Anglii. Michael Owen, Mistrzostwa Anglii, I Super Puchary Anglii, Puchary Ligi. Eric Cantona, Mistrzostwa Anglii, Puchary Anglii, Puchary Ligi Angielskiej. Jeśli Wam się podobał odcinek po tak długim czasie, to nie zapomnijcie o łapce w górze, dajcie subskrypcję i oczywiście nie zapominajcie o tym, że ja jeszcze istnieję. Pozdrawiam.